Odkąd zacząłem pracę w ubezpieczeniach, zauważyłem, że klienci przychodzą i pytają mnie, czy sprzedaję ubezpieczenia LINK4. Stąd postanowiłem współpracować z tą firmą. Do dziś najwięcej ubezpieczeń komunikacyjnych sprzedaję właśnie w LINK4. LINK4 to nie tylko ubezpieczenia komunikacyjne, są to również ubezpieczenia turystyczne, ubezpieczenia firm, ubezpieczenia również domów. LINK4 dysponuje programem pomocy z samochodem zastępczym Assistance Opony. Jest to innowacyjny produkt, ponieważ do zwykłego ubezpieczenia OC również klient ma wsparcie w przypadku uszkodzenia bądź wybuchu opon w swoim pojeździe. Praca agenta nie polega tylko i wyłącznie na papierkowej robocie. Są sytuacje, kiedy klient jednak potrzebuje tej pomocy. Potrafimy wsiąść w samochód, pojechać na miejsce zdarzenia, ewentualnie pomóc klientowi bądź doradczo podejść do tematu. Bardzo mi się podoba ta współpraca, zarówno pod kątem kooperacji między firmą ubezpieczeniową a agentem, ale też mi się podobają produkty LINK4 skierowane docelowo dla klientów.